Cześć! Poćwiczmy czasowniki nieregularne na poziomie A2. Tym razem czasowniki od 26 do 50. Powtarzaj za mną. Iść. Go, went, gone. Rosnąć. Grow, grew, grown. Mieć. Have, had, had. Słyszeć. Hear, heard, heard. Uderzać. Hit, hit, hit. Przytrzymać. Hold, held, held. Ranić. Hurt, hurt, hurt. Trzymać, hodować. Keep, kept, kept. Wiedzieć. Know, knew, known. Uczyć się. Learn, learned, learned. Opuszczać, zostawiać. Leave, left, left. Pożyczać komuś. Lend, lent, lent. Zgubić, stracić. Lose, lost, lost. Zrobić, wytworzyć. Make, made, made. Znaczyć. Mean, meant, meant. Spotkać, poznać. Meet, met, met. Płacić. Pay, paid, paid. Położyć. Put, put, put. Czytać. Read, read, read. Jechać. Ride, rode, ridden. Dzwonić. Ring, rang, rung. Biegać. Run, ran, run. Powiedzieć. Say, said, said. Widzieć. See, saw, seen. Sprzedawać. Sell, sold, sold.
Jeśli film Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i komentarza. Będzie mi bardzo miło. Zasubskrybuj ten kanał, a wkrótce powrócę z nowymi materiałami.